Witam wszystkich serdecznie, tu Paweł SQ9 NRF. Mamy 13 sierpnia, na wczoraj i dziś przypada maksimum przelotów meteorytów Perseidów. Spróbujemy ponadawać troszkę w paśmie 6 metrów. Z tego co obserwuję, jest dużo pingów, dużo stacji pracujących, więc jest duża szansa na to, że uda się nawiązać jakieś łączności. Zapraszam do oglądania. Mamy tutaj kalendarz meteorytowy. Jak widzimy, Perseidy, widoczność wspaniała, a i dane parametrów radientu i kierunku, skąd nadlatują. Obróciłem antenę na około 30 stopni, no i nasłuchujemy. Zobaczmy, jak to wygląda przy dekodowaniu. Wołamy teraz cały czas CQ. Widać, stacje pracują. Słychać tu stacje z Włoch, z Niemiec. No zobaczymy, jakie będą efekty o tej godzinie. O, szybki rzut tutaj na PSK Reporter. Pojawiają się już pierwsze raporty o słyszalności. No nawet ładnie, jak na 10 watów plus 5. 700 km niecałe. To zobaczymy, popróbujemy dalej. Zmieniliśmy kierunek anteny na przecinający mniej więcej w połowie ślad meteorytu. Nadajemy dalej. Jak widać, zaczynają nam się pojawiać kolejni korespondenci, którzy nas odebrali. O dystans około 1200-1500 km. Tak mniej więcej wyglądał sygnał. No i była to stacja z Włoch.
No i mamy pierwszą odpowiedź na moje zawołanie. Jak widać, praktycznie w kilka sekund udało się zrobić wywołanie, otrzymanie raportu, no i nadajemy potwierdzenie. Jak widzimy, najprawdopodobniej łączność dojdzie do skutku, że zdążę tutaj na przelot meteorytów i uda mi się odpowiedzieć na jego zawołanie. No i jest łączność zaliczona. Super. Cieszę się z tego, ponieważ jest to moja pierwsza łączność w paśmie 6 metrów. Łączność przy mocy 10 W przy antenie kierunkowej 3 elementy. Myślę, że jest to dobre osiągnięcie. Mamy kolejną stację. Ciekaw jestem, czy jest to samolot, czy meteoryt, bo siła sygnału jest dość ciągła, ale może akurat trafiliśmy na jakiś większy rój. Ale wszystko wygląda na, że są to meteoryty.
Damy dla pewności jeszcze kilka razy potwierdzenie, bo to różnie bywa. Próbujemy dalej. Tak to mniej więcej wygląda na mapie. No i mamy tą stację, jak widać, plus 18 dB. Mamy potwierdzenie. Super, próbujemy dalej teraz CQ. Nadajemy w drugim periodzie. Co ważne, początkowo miałem z tym problem, żeby tu właściwie ustawić szerokość filtra odbieranego. Tutaj należy najlepiej zwiększyć na 200 Hz, jeżeli chodzi o szerokość pasma. Standardowo program się uruchamia z setką, no i niestety przy nawet tego typu słyszalności tych sygnałów nie uda Wam się zdekodować sygnału.
Muszę wykorzystać to okno. Jak widać, mamy tutaj dość korzystne warunki. Wczoraj też była dostępna zorza polarna. Ja próbowałem około północy nadawać, ale nie udało się tutaj zrobić żadnych łączności. Ale jak widać z rana idzie to całkiem nieźle. Tak jak widzicie, łączności Meteor Scatter wymagają dużo cierpliwości. Nie zawsze pomimo odbioru sygnału uda się nawiązać łączność, ale warto próbować. Spróbujemy zaraz łączności w paśmie 2 metrów. Tam dysponuję większym wzmacniaczem. Co prawda mam antenę tylko pionową, co niestety tutaj no nie jest najlepszym rozwiązaniem, ale chwilowo będę musiał sobie poradzić w inny sposób. No ale zobaczymy, jak przy niskiej wiązce, czy uda się tutaj uzyskać jakąś łączność. Należy pamiętać, że odbicia od meteorytów następują najczęściej na wysokościach na elewacji około 30, 40, a czasami nawet i 90 stopni. Stąd też przy na przykład trzyelementowej, zwykłej trzyelementowej antenie jest to dużo lepszy efekt niż stosować antenę pionową, gdzie wiązka jest stosunkowo niska, 15-20 stopni. No i tutaj odbicie może być bardzo słabe, bądź praktycznie znikome. Słychać stację z Włoch, ze Szwecji. Spróbuję zawołać stację ze Szwecji. Już ją usłyszałem kilka razy. Wysyła mi raport plus 4. No zobaczymy. Jak widać, stacja też mi odbiera na -1, ale jest. Popróbujemy jeszcze trochę w paśmie 6 metrów. Z tego co widzę tutaj w DX Clusterze, raporty głównie dotyczą pasma 2 metrów.
Rzadko kiedy pojawia się tutaj spot dotyczący pasma 6 metrów. Nie wiem czemu, bo w paśmie 6 metrów łatwiej robić łączności przez meteoryty, ponieważ, tak jak mówiłem to na poprzednich filmach dotyczących Meteor Scatter, same odbicia są dużo dłuższe, dochodzące nawet do 30 sekund. Jak widzieliście, udało się tutaj zrobić praktycznie łączność na jednym takim zjonizowanym polu, które uruchomił meteoryt. Stacja z Włoch tym razem. No ale zobaczymy, może stacja ze Szwecji, obserwując to, że on mnie odbiera, będę wysyłał mu raport, zobaczymy, może uda się nawiązać z nim łączność. Tak na tą chwilę mamy dwie łączności. Znowu stacja z Włoch. Myślę, że zdecydowanie lepiej byłoby tutaj robić łączności, mając wzmacniacz mocy. Jak czytamy w literaturze, łączności w paśmie przez Meteor Scatter wymagają większej mocy, około 100 watów wzwyż, najlepiej do tej licencyjnej. Wtedy jest większa pewność tutaj zrobienia łączności, że więcej stacji nasz sygnał odbierze. Mamy dużo odbić na dystansie około 900 km. Jak do tej pory na razie łączności tutaj ze stacjami z Anglii to jest jakieś 1430 km. Więc na tą chwilę myślę, że bardzo dobrze. No i jesteśmy tym razem w paśmie 2 metrów. Częstotliwość wywoławcza, emisja MSK 144. Mamy przygotowany wzmacniacz, jakieś 270 watów. No i antena pionowa. Zobaczymy, czy będą jakieś pingi. Na razie pracujemy bez splitu, tak jak to miało miejsce w łącznościach w paśmie 6 metrów. Widziałem, że większość stacji pracujących pracuje bez splitu.
Jednak te czasy są odbić dość długie i łączność można zrobić bardzo szybko, co myślę, że w paśmie 2 metrów będzie wymagało tutaj przejścia na inną częstotliwość, czyli zrobić wywołanie tutaj z informacją, gdzie słuchamy, nadawać wywołanie tutaj na 360, a słuchać gdzieś indziej. Jeżeli jakaś stacja nas odbierze, no to można próbować. Ok, spróbujemy zawołać CQ. Na razie ustawię drugi period. No i nadajemy. Zobaczymy. Przełączymy się teraz na mapkę. W paśmie 2 metrów, jak widzę, pracuje więcej stacji. No zobaczymy, co będzie. No niestety nie słychać żadnych pingów, jedynie tylko stacje lokalne. Zawołam jeszcze kilka razy i spróbujemy z powrotem przejść na pasmo 6 metrów. Tu widać dużo większy ruch. Tym razem stacja z Francji. Przed chwilą DM1. Znowu Francja.
Spróbujemy zawołać stację z Belgii. Cały czas Francja. Ok, może nie będę tego filmu przedłużał. Mam nadzieję, że ten film zachęci Was jako osoby tutaj zainteresowane tematem, a nie próbujące jeszcze łączności w tym systemie. Do łączności nie trzeba mieć anten kierunkowych na obrocie. Z powodzeniem można sobie ustawiać anteny ręcznie, jak również jej elewację i kierunek. No i próbować swoich sił, nawet mniejszą mocą, tak jak ja to robię. To może tyle. Dziękuję za uwagę. Zachęcam do łączności i do usłyszenia ponownie. Zapraszam na inne moje filmy, do subskrybowania kanału, do dodania komentarzy. Cześć!